Jestem, kochani, na kolejnej akcji złom. Co prawda pogoda mnie nie rozpiesza. Mamy już tu pierwsze puszki, ale zobaczcie, co tu jest. Ta obudowa od nagrzewnicy samochodowej. Ktoś sobie części samochodowe wyrzucił. Masakra. Tam jest puszka, ale... Tutaj skręciłem zaraz 20 metrów i tam pod lasem tym dużym mam samochód. Także teraz wracam już. Trochę tu już uzbierałem. Ale fajna, fajna. Praktycznie już jestem. No tam zaraz jest z jakieś 300 metrów. O, puszeczka. 300 metrów, 400. Powiat częstochowski. Także Także już jestem <laughs> bliżej Jasnej Góry, kochani. Odezwę się za chwilę. Ktoś mi prezent zrobił. Zobaczcie. Ale jaja. <laughs> No i dzięki. Dziękuję. Tego. Tańcowały dwa Michały, jeden duży, jeden mały. Hej, kasztelan, hej, hej. <laughs> No powiem wam, worek mi już ciąży. Ciąży. <laughs> No nie wiem, z godzinkę już jestem. Może troszkę więcej? Może koło godzinki. Kurczę, no nie zapisałem sobie, żeby mniej więcej wiedzieć, ile mnie ta dniówka będzie kosztować. Dobra, kochani, jesteśmy na podsumowaniu. To jest ostatni urobek z akcji RÓW, a dzisiejszy, w ogóle dzisiejszy dzień to jest 25, wtorek, pogoda paskudna. Powiem wam, że ten worek waży dość, na pewno z 1,5 kilograma gdzieś. No nie chcę przesadzać teraz, ale już wysypujemy. Dobra. Tak to wygląda. Bierzemy magnes. To będą stalowe też. No i jest. Reszta aluminium. Także kochani, dzisiejszy urobek jest dobry. Myślę, że jakieś półtorej godziny poświęciłem, około dwóch. Coś takiego. Także kierowcy w niektórych miejscach naprawdę dbają o naszą kieszeń. Jest elegancko. Trzymajcie się, kochani, do usłyszenia.